Więc jesteśmy przede wszystkim specjalnie dla Was znowu zmęczeni. Nagrywamy to tuż przed wyjazdem z obozu. Specjalnie dla Was. Wersja Lazy Dance. Mamy kroczki na groove'ach. W six councie lub eight councie. I mamy rock, step, groove, groove, rock, step, groove, groove i rock, step, groove, step, step, groove, rock, step, groove, step, step, groove. Pokazaliśmy Wam kilka najprostszych kroczków, jakie można zrobić. Było tam ta, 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 czyli tuck turn, był swing out na 6, rock, step, groove, groove, rock, step, groove, groove, rock, step, groove, groove. Była promenada, którą już pokazywaliśmy przy eight councie, rock, step, groove, step, step, groove.
Był zium zium.
Był zium zium, rock, step, groove, rock, step, groove. Był zium zium na drugą stronę, rock, step, groove. Hu. I z tej pozycji wchodziliśmy sobie do lazy kółka na ten. I robiliśmy rock, step, groove, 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 groove. I tak sobie podążaliśmy i w pewnym momencie robimy hu, hu, hu. Wyłapywałem biegi.
I w drugą stronę.
Hu, ha, hu, ha, hu, ha, hu, ha, hu, ha, hu, ha. I z wyjściem.
I jeszcze robiliśmy takie linie side by side.
A, dobra, wiem co, czyli z tego robiliśmy rock, step, hu, ha, hu, ha. It just happened.